Z dwadzieścia tysięcy dzieci i młodzieży z klubów piłkarskich z całej Polski, często pierwszy raz w Warszawie, często pierwszy raz w ogóle na tego rodzaju spotkaniach piłkarskich, na meczach. I to buduje dumę z poczucia bycia Polakiem. Na tym nam zależy. Poznaj Polskę na sportowo. Ćwicz w klubie piłkarskim, przyjedziesz na mecz, przyjedziesz do Warszawy, przyjedziesz do innego wielkiego miasta, zobaczysz swoich idoli, będziesz mógł dalej rozwijać swoją karierę. O to chodzi.
Ten, ten cały projekt pokazał, że warto to kontynuować i jestem przekonany, że kolejna edycja będzie jeszcze większym sukcesem.
Jest to naprawdę program, który, który pokazuje e, piękno polskiej piłki, polskiego sportu.
No i myślę, że udział w tym, w tym projekcie, zaproszenie do projektu Poznaj Polskę na sportowo jest kolejnym dowodem, też bardzo fajnym i ważnym dla nas.
Myślę, że tak, tutaj jest fajna, fajna inicjatywa, żeby po prostu pokazać tym dzieciom naszą grę, jak sobie radzimy po prostu w pewnych momentach, tak jak jesteśmy niepełnosprawni.
W tej drugiej edycji oprócz klubów piłkarskich zrzeszonych w P Z P N-ie, także te przy wojewódzkich związkach piłki nożnej, także te amp futbolu, to daje rzeczywiście możliwość rozwoju także tego znakomitego, znakomitego odłamu, można powiedzieć, tej wspaniałej dyscypliny piłki nożnej. To jeszcze większe poczucie dumy, jeszcze większa zachęta do tego, żeby ćwiczyć, uprawiać sport, uprawiać piłkę nożną w klubach piłkarskich, w klubach piłkarskich amp futbolu. O to nam chodzi.